Mhm. Podstawowymi elementami służącymi do obsługi całości procesów, czy to rolnictwa precyzyjnego, czy następnie rolnictwa cztery zero, są tak naprawdę cztery podstawowe elementy, czyli wyświetlacz, na którym obsługujemy całość procesu, zarówno prowadzenie równoległe, jak i obsługę maszyny, czy to w standardzie ISOBUS, czy poza standardem ISOBUS, odbiornik G P S, który pozycjonuje naszą maszynę na polu, który no, dostarcza informacji, gdzie maszyna się znajduje, tak aby trafić na przykład w te strefy e, zmienności. E, to jest taka podstawowa tutaj, e, podstawowe elementy, które muszą być zawarte w, mas- w maszynie. E, Dodatkowo taką maszynę doposażamy w elementy cyfrowe, czyli w modem e, telemetryczny J D Link, który odpowiada za dwukierunkową wymianę danych e, pomiędzy maszyną a platformą cyfrowego zarządzania gospodarstwem Operation Center. Tutaj jeśli chodzi o doposażanie maszyn, tak naprawdę nie ogranicza nas, jeśli chodzi o rozwiązania John Deere'a, czy to marka konkurencyjna, czy wiek maszyny, ponieważ nasze rozwiązania skierowane są do wszystkich marek oraz do ciągników no, z różnych roków produkcyjnych, nawet mocno starszych. Wszystkie te elementy, o których wspomniałem, czyli wyświetlacz, odbiornik G P S, system ISOBUS, czy później doposażenie już te stricte elementy zaliczające się do cztery zero, czyli modem J D Link i platforma Operation Center, możemy zamontować w każdej marce i w ciągniku w różnym wieku. Nowe ciągniki marki John Deere, które kupujemy w naszych oddziałach, które wychodzą z linii produkcyjnej, to już dla marki John Deere stało się standardem, czyli prowadzenie równoległe, system kontroli sekcji, system zmiennego dawkowania. No już ta, te masz, nasze ciągniki już w te systemy są wyposażone od dłuższego czasu, a od również już długiego czasu nasze maszyny wychodzą właśnie z przystosowaniem pod rolnictwo cztery zero, czyli uzbrojone w tą cyfryzację. Wyposażone przede wszystkim tutaj bazą tego cyfrowego zarządzania gospodarstwem jest modem J D Link, który na bieżąco zbiera nasze dane, zarówno dane wydajnościowe ciągnika, jak dane podczas pracy maszyny. I tutaj już w naszych ciągnikach jest to standardem, także rozwiązania marki John Deere w nowych ciągnikach oferują klientowi kompletne rozwiązanie polegające na prowadzeniu równoległym, zmiennym dawkowaniu, zarządzaniu na sekcjach, ale także są wyposażone w stałą łączność z naszą flotą, dzięki czemu na bieżąco w czasie rzeczywistym widzimy, co się z maszyną dzieje, ile maszyna spala, jaki obszar został już obrobiony i ile na przykład zostało do zakończenia pola, ale także po zakończonej pracy wszystkie te dane trafiają do platformy Operation Center, gdzie później na podstawie tych zebranych danych możemy podejmować przyszłe decyzje agronomiczne.
To już są decyzje oparte na faktach, nie prognozy, tylko na faktach, które zebraliśmy w trakcie zabiegów poprzednich. Komunikacja w maszynach John Deere odbywa się w czasie rzeczywistym. Tutaj przy wykorzystaniu właśnie aplikacji mobilnej, czy to na nasz tablet, czy na smartfon, na bieżąco tutaj rolnik, właściciel gospodarstwa ma możliwość podglądu pracy, czy to swojej, czy operatora zatrudnionego w swoim gospodarstwie, gdzie z dużą częstotliwością odświeżania wynoszącą nawet kilka sekund widzi, gdzie aktualnie ciągnik się znajduje, ile aktualnie spala paliwa, jaką dawkę nawozu, czy też środka ochrony roślin oraz nasion w przypadku tych prac aktualnie stosuje oraz ile zostało do zakończenia pracy, czyli ma możliwość odpowiedniej logistyki pracy w swoim gospodarstwie. Tutaj jeśli chodzi też o współpracę właśnie ciągników w czasie rzeczywistym, posiadamy system In-Field Data Sharing, czyli jest to funkcja umożliwiająca współpracę do kilku maszyn pracujących na jednym polu podczas jednego zabiegu. Przykładem może być zabieg oprysku, gdzie na jednym polu pracują trzy opryskiwacze. Wówczas w czasie rzeczywistym następuje wymiana pokrycia pomiędzy wszystkimi trzema maszynami zrzeszonymi właśnie na tym jednym polu, czyli operatorzy widzą na bieżąco swoje pokrycie oraz pokrycie maszyny towarzyszącej wraz z działaniem również funkcji regulatora sekcji, czyli tutaj nie ma mowy o jakimś podwójnym nałożeniu środka czy też nawozu.